Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Bardzo serdecznie witam z okazji tej niedzieli biblijnej na wykładzie pod tytułem Natchnienie i autorstwo Pisma Świętego. Zanim przejdę do tematu wykładu, chciałabym się w kilku słowach przedstawić. Nazywam się Paulina Nicko-Stępień. Ukończyłam studia teologiczne w zakresie teologii biblijnej na Papieskim Wydziale Teologicznym we Wrocławiu. Studia zwieńczyłam obroną magisterium, a potem doktoratu. Przez 10 lat swojej naukowej ścieżki zajmowałam się badaniem XVI-wiecznych źródeł dla Nowego Testamentu w tłumaczeniu księdza Jakuba Wujka z 1593 roku. W ubiegłym roku nakładem wydawnictwa Palotinum w Poznaniu ukazała się moja książka doktorska pod tym tytułem. Oprócz doktoratu z biblistyki posiadam też drugi doktorat z nauk humanistycznych w zakresie literaturoznawstwa, ponieważ na Uniwersytecie Wrocławskim ukończyłam studia najpierw z filologii klasycznej, a potem z literatury starożytnego Bliskiego Wschodu. W swojej drugiej pracy doktorskiej zajmowałam się eschatologią mezopotamską i kultem zmarłych, a więc problematyką życia pozagrobowego. Wydałam też, będąc jeszcze na studiach magisterskich, książkę pod tytułem Mezopotamski świat podziemny i jego wpływ na koncepcję biblijnego Szeolu. Należę do Stowarzyszenia Biblistów Polskich. Moje zainteresowania naukowe obejmują wpływ kultur starożytnego Bliskiego Wschodu na kształtowanie się Biblii. Podczas studiów biblijnych i orientalistycznych nauczyłam się języków starożytnych: łaciny, greki, hebrajskiego oraz akadyjskiego i pisma klinowego. Miałam to szczęście i tę łaskę, że zetknęłam się ze Słowem Bożym tak, jak ono zostało rzeczywiście napisane. Zgłębiając tajniki filologii, historii czy archeologii biblijnej, jeszcze bardziej pokochałam Słowo Boże i chciałabym się tą miłością z Państwem podzielić i zaprosić do fascynującego świata Biblii. Przechodząc już do rzeczy, zobaczmy, co na temat Pisma Świętego, jego natchnienia i autorstwa mówią dokumenty Kościoła katolickiego. Wybrałam 6 najważniejszych dokumentów, na które będę się powoływać. Są to encykliki papieży Leona XIII z 1893 roku pod tytułem Providentissimus Deus oraz Piusa XII pod tytułem Divino Afflante Spiritu. Ponadto będę cytować Konstytucję dogmatyczną Soboru Watykańskiego II Dei Verbum z 1965 roku, adhortację Benedykta XVI Verbum Domini, dokument Papieskiej Komisji Biblijnej pod tytułem Natchnienie i Prawda Pisma Świętego oraz oczywiście Katechizm Kościoła Katolickiego.
Już encykliki przed Soborem Watykańskim II, może dziś trochę mniej znane i cytowane, wskazywały na niezwykle ważną rolę Pisma Świętego w życiu Kościoła. Papież Leon XIII w Providentissimus Deus wskazywał na konieczność odnowienia studiów biblijnych po to, by bronić Pisma Świętego i treści w nim zawartych przed naukami heretyków. Z tego względu, zdaniem papieża, potrzebne jest studiowanie języków biblijnych, a więc hebrajskiego, greki i łaciny, by potrafić odczytać i zrozumieć sens Słowa Bożego tak, jak zostało ono rzeczywiście napisane. Papież skrytykował też nauki przyrodnicze za zbytnie wytykanie błędów Biblii, jakoby była ona podręcznikiem naukowym. <clears throat> Pius XII napisał swoją encyklikę Divino Afflante Spiritu w 50. rocznicę ukazania się Providentissimus Deus swojego poprzednika. Zachęcał do studiowania komentarzy biblijnych ojców Kościoła, wskazywał na potrzebę dokonywania tłumaczeń Biblii z języków oryginalnych na języki nowożytne oraz przypominał, by czytając Biblię pamiętać, że ma ona sens dosłowny i duchowy. Zachęcał też duszpasterzy do gorliwości w studiowaniu, objaśnianiu i cytowaniu Pisma Świętego na kazaniach. Zagadnienie natchnienia i autorstwa Pisma Świętego jest absolutnie podstawowe i kluczowe dla kolejnych tematów biblijnych. Mamy dwa filary Kościoła: Pismo Święte oraz tradycję. Należą one do depozytu wiary. Całe Boże objawienie, które jako katolicy zobowiązani jesteśmy przyjmować, zawiera się w Piśmie Świętym i tradycji. I teraz kilka słów, kilka cytatów z Katechizmu Kościoła Katolickiego na temat relacji Pisma Świętego i tradycji. Pismo Święte jest mową Bożą utrwaloną pod natchnieniem Ducha Świętego na Piśmie. Święta tradycja, Słowo Boże, przez Chrystusa Pana i Ducha Świętego powierzone apostołom, przekazuje w całości ich następcom, by oświeceni Duchem Prawdy wiernie je w swym nauczaniu zachowywali, wyjaśniali i rozpowszechniali. Tradycja apostolska pochodzi od apostołów i przekazuje to, co oni otrzymali z nauczania i przykładu Jezusa oraz to, czego nauczył ich Duch Święty. Pierwsze pokolenie chrześcijan nie miało jeszcze spisanego Nowego Testamentu. Sam Nowy Testament poświadcza więc proces żywej tradycji.
Kościołowi zostało powierzone przekazywanie i interpretowanie objawienia. Zadanie autentycznej interpretacji Słowa Bożego, spisanego czy przekazanego przez tradycję, powierzone zostało samemu tylko urzędowi nauczycielskiemu Kościoła, który autorytatywnie działa w imieniu Jezusa Chrystusa. To znaczy biskupom w komunii z następcą Piotra, tak zwanym biskupem Rzymu, czyli papieżem. Urząd ten nie jest ponad Słowem Bożym, lecz jemu służy, nauczając tylko tego, co zostało przekazane. Z rozkazu Bożego i przy pomocy Ducha Świętego słucha on pobożnie Słowa Bożego, święcie go strzeże i wiernie wyjaśnia. Widzimy więc, że ta łączność Pisma Świętego i tradycji jest konieczna i oznacza, że Pismo Święte zawsze należy czytać w kluczu tradycji. Pismo Święte nie jest do prywatnego wyjaśniania, bo jest to zadanie Urzędu Nauczycielskiego Kościoła, który ma wiernie wyjaśniać Pismo Święte. Istnienie tradycji jest to też czynnik, który odróżnia katolików od protestantów. Ci bowiem odrzucają tradycję. To pojęcie u nich nie istnieje, a jedną z ich zasad jest zasada tak zwana sola scriptura, czyli tylko Pismo. Nie można czytać Pisma Świętego wybiórczo na oślep. Często słyszy się takie stwierdzenie: ja w to nie wierzę, bo tego nie ma w Piśmie Świętym. Nie ma w Piśmie Świętym, ale jest w tradycji. Tradycja zaś to całe nauczanie otrzymane przez apostołów od samego Chrystusa i przekazywane dalej. Związek między tradycją a Pismem Świętym jest natomiast taki, że dzięki tradycji mamy całe Pismo Święte, a więc też Nowy Testament. Bowiem to, co początkowo było przekazywane w formie ustnej przez apostołów, zostało potem spisane. Spójrzmy teraz, co mówią same teksty biblijne na temat natchnienia i autorstwa Pisma Świętego. Mamy dwa teksty. Drugi list świętego Pawła do Tymoteusza, gdzie czytamy: Wszelkie pismo od Boga natchnione jest pożyteczne ku nauczaniu, ku strofowaniu, ku naprawieniu, ku ćwiczeniu w sprawiedliwości, aby człowiek Boży był doskonały, ku wszelkiej sprawie dobrej wyćwiczony. Mamy tu więc prawdę o tym, że Pismo Święte jest natchnione ku nauczaniu, by człowiek poznał prawdy przez Boga objawione i był doskonały, a więc osiągnął zbawienie. I w drugim tekście jest to drugi list świętego Piotra, czytamy: To przede wszystkim miejcie na uwadze, że żadne proroctwo Pisma nie jest dla prywatnego wyjaśniania. Nie z woli bowiem ludzkiej zostało kiedyś przyniesione proroctwo, ale kierowani Duchem Świętym mówili od Boga święci ludzie. Mamy tu wyrażoną prawdę o tym, że Pismo Święte powstało z woli Bożej, a spisali je święci ludzie pod natchnieniem Ducha Świętego. I że Pismo Święte nie jest, jak już powiedziałam, do prywatnego wyjaśniania. To zadanie zostało powierzone Urzędowi Nauczycielskiemu Kościoła, czyli Kolegium Biskupów w łączności z papieżem. Zapytajmy teraz, czym w takim razie jest natchnienie biblijne. Najprościej mówiąc, jest to podstawowa prawda odnosząca się do Pisma Świętego, której owocem jest prawda i świętość Pisma, gwarantująca, że Biblia w sposób bezbłędny naucza prawd koniecznych do zbawienia. Natchnienie zakłada, że Pismo Święte powstało z woli Bożej, a nie ludzkiej i że zostało spisane pod natchnieniem Ducha Świętego. Kościół katolicki naucza. Święta Matka Kościół uważa, na podstawie wiary apostolskiej, księgi tak Starego jak Nowego Testamentu w całości, ze wszystkimi ich częściami za święte i kanoniczne. Dlatego, że spisane pod natchnieniem Ducha Świętego, Boga mają za autora i jako takie zostały Kościołowi przekazane. Ponieważ wszystko, co twierdzą autorzy natchnieni, czyli hagiografowie, powinno być uważane za stwierdzone przez Ducha Świętego, należy zatem uznawać, że księgi biblijne w sposób pewny, wiernie i bez błędu uczą prawdy, jaka z woli Bożej miała być przez Pismo Święte utrwalona dla naszego zbawienia. Kto zaś jest autorem Pisma Świętego? Katechizm naucza, że Bóg jest autorem Pisma Świętego. Prawdy przez Boga objawione, które są zawarte i wyrażone w Piśmie Świętym, spisane zostały pod natchnieniem Ducha Świętego. Bóg jednak natchnął ludzkich autorów Ksiąg Świętych. Do sporządzenia Ksiąg Świętych Bóg wybrał ludzi, którymi posłużył się jako używającymi swoich zdolności i sił, by dzięki Jego działaniu w nich i przez nich oni sami jako prawdziwi autorzy przekazali na piśmie to wszystko i tylko to, czego On chciał.
I w jednym z rzymskich kościołów znajduje się obraz autorstwa Caravaggia, na którym anioł szepcze do ucha ewangeliście Mateuszowi słowa, które ten ma napisać. I czy tak wyglądał proces powstawania Pisma Świętego? Czy autor natchniony usiadł i pod dyktando spisał słowa, które Bóg mu podyktował? Oczywiście nie. Pismo Święte powstawało z woli Bożej. Bóg jest autorem Pisma Świętego dlatego, że o Bogu może mówić najlepiej On sam, ale zostało spisane przez człowieka wybranego przez Boga, człowieka, który wierzył w Boga. Człowiek ten nie pisał pod dyktando, ale posługiwał się własnymi zdolnościami i umiejętnościami. Oczywiście mówimy, że autorem Pisma Świętego jest Bóg i człowiek, ale wiemy, że nie był to jeden człowiek, tylko wielu hagiografów. Pismo Święte powstawało bowiem przez setki lat. Powstawało w określonym kręgu kulturowym, o czym nie wolno zapominać i koniecznie trzeba uwzględniać ówczesne realia, czytając i studiując Pismo Święte. Zobaczmy teraz, jaki jest związek pomiędzy Pismem Świętym a Chrystusem. Dobrze ten związek opisał święty Ambroży. Boże bowiem słowa wyrażone ludzkimi językami upodobniły się do ludzkiej mowy. Podobnie jak niegdyś słowo wiekuistego Ojca, przyjąwszy słabe ludzkie ciało, upodobniło się do ludzi. Przez wszystkie słowa Pisma Świętego Bóg wypowiada tylko jedno słowo, swoje jedyne słowo, w którym wypowiada się cały. To samo Słowo Boże rozciąga się na wszystkie księgi. To samo Słowo rozbrzmiewa na ustach wszystkich świętych pisarzy. To Słowo, które było na początku u Boga, nie potrzebuje sylab, ponieważ jest niezależne od czasu. Tym słowem wiemy oczywiście jest Jezus Chrystus, wcielone Słowo. Z tego powodu Kościół zawsze czcił Pismo Święte, podobnie jak czci ciało Pana. Nie przestaje ukazywać wiernym chleba życia branego ze stołu Słowa Bożego i ciała Chrystusa. No dobrze, wiemy już, czym jest natchnienie, wiemy już, kto jest autorem Pisma Świętego. Przejdźmy teraz do kwestii tłumaczeń i zapytajmy, czy tłumaczenia Pisma Świętego są natchnione. Można odpowiedzieć na to pytanie dwojako. I tak, i nie. Nie, bo co do zasady natchniony jest tylko tekst oryginalny Pisma Świętego, jako ten, który został napisany przez hagiografów pod natchnieniem Ducha Świętego. I tutaj sprawa się komplikuje i pojawia się pewien problem, Ponieważ to pytanie rodzi kolejne pytanie, mianowicie który tekst to ten oryginalny, a więc natchniony. Nie dysponujemy bowiem żadnym rękopisem Pisma Świętego czy poszczególnych ksiąg, o których wiemy, że na przykład ta księga została napisana ręką świętego Mateusza albo świętego Jana. Wszystkie najstarsze zwoje, manuskrypty, kodeksy zawierające teksty Pisma Świętego, choć napisane po hebrajsku czy grecku, to jednak różnią się między sobą wariantami. Jedne mają dane fragmenty, inne ich nie mają. Dlatego możemy też odpowiedzieć, że tak, tłumaczenia są natchnione, bo nawet starożytne teksty są tłumaczeniami, jak choćby Septuaginta, czy greckie tłumaczenie Biblii, czyli greckie tłumaczenie Biblii, czy Wulgata, łacińskie tłumaczenie Biblii dokonane przez świętego Hieronima, które przecież przez wieki było w Kościele katolickim tekstem obowiązującym, a którego przecież też było wiele wydań. O przekładach biblijnych należałoby zrobić odrębny wykład, bo jest to temat bardzo obszerny, ważny i niezwykle ciekawy. Kolejne pytanie, jakie rodzi się w związku z pojęciem natchnienia i autorstwa Pisma Świętego, to jak pogodzić natchnienie Pisma Świętego i jego Boże autorstwo z błędami i przemocą obecną na kartach Biblii. Co do błędów w wiedzy naukowej oraz błędów w tłumaczeniach, to pamiętajmy, że autor natchniony nie miał takiej wiedzy o świecie, jaką my mamy dziś i jego intencją nie było stworzenie podręcznika naukowego. Mógł zatem czegoś nie wiedzieć albo się mylić w wiedzy empirycznej. Jeśli zaś chodzi o błędy w tłumaczeniach, to księgi biblijne były przez wieki przepisywane wielokrotnie i tłumaczone. Czasem skrybowie popełniali błędy przy przepisywaniu, czasem teksty były uszkodzone i źle odczytane. Wreszcie tłumaczenia, zwłaszcza te nowożytne, nie zawsze potrafią precyzyjnie oddać sens oryginału, co często wiąże się z pomyłkami tłumaczy. Czynnik ludzki i ograniczenia wynikające z ludzkiej natury nie umniejszają jednak natchnieniu biblijnemu oraz prawdzie, że Bóg czuwał nad powstaniem ksiąg biblijnych i co do prawd zbawczych są one bezbłędne. Jeśli chodzi o przemoc obecną niekiedy na kartach Biblii, zwłaszcza Starego Testamentu, to najlepiej odpowiem tutaj słowami Benedykta XVI i jego adhortacji Verbum Domini. Papież pisze tak. Trzeba pamiętać, że objawienie biblijne jest głęboko zakorzenione w historii. Zamysł Boży odsłania się w niej stopniowo i urzeczywistnia powoli na kolejnych etapach, pomimo oporu ludzi. Bóg wybiera lud i cierpliwie go wychowuje. Objawienie jest dostosowane do kulturowego i moralnego poziomu odległych epok.
A zatem relacjonuje fakty i zwyczaje, jak na przykład podstępne zabiegi, przemoc, rzezie ludności, nie mówiąc wyraźnie, że są one niemoralne. Wyjaśnieniem tego jest kontekst historyczny, ale może to zaskakiwać dzisiejszego czytelnika, zwłaszcza gdy zapomina się o licznych mrocznych zachowaniach ludzi, których nigdy nie brakowało na przestrzeni wieków i nie brak również w naszych czasach. W Starym Testamencie przepowiadanie proroków atakuje wszelkiego rodzaju niesprawiedliwość i przemoc zbiorową lub indywidualną i w ten sposób staje się narzędziem wychowawczym, które Bóg daje swojemu ludowi jako przygotowanie do Ewangelii. Dlatego byłoby błędem nie brać pod uwagę tych fragmentów Pisma Świętego, które wydają się nam problematyczne. Raczej trzeba być świadomym, że lektura tych stronic wymaga zdobycia odpowiedniej wiedzy poprzez formację, która odczytuje teksty w ich kontekście historyczno-literackim i w perspektywie chrześcijańskiej, dla której ostatecznym kluczem jest Ewangelia oraz nowe przykazanie Jezusa Chrystusa urzeczywistnione w misterium paschalnym. Idąc teraz śladami papieża Piusa XII i jego encykliki wspomnianej już Divino Afflante Spiritu, zapytajmy, jakie rodzaje sensu posiada Pismo Święte. Pius XII wskazuje na dwa sensy: dosłowny, oznaczany przez słowa, oraz duchowy, oznaczający nie tylko tekst, ale również rzeczywistość i wydarzenia. Sens duchowy dzieli się jeszcze na sens alegoryczny, moralny i anagogiczny i trafnie te sensy można opisać słowami. Sens dosłowny przekazuje wydarzenia, alegoria prowadzi do wiary, sens moralny mówi, co należy czynić, anagogia dokąd dążyć. Jak zatem czytać Pismo Święte? Zawsze w łączności z tradycją i nauczaniem Kościoła. Najlepiej w oryginale, po odpowiednim przygotowaniu filologicznym, historycznym, czytając natomiast w tłumaczeniu, posługując się dobrymi katolickimi komentarzami do ksiąg biblijnych, które ułatwiają zrozumienie trudnych fragmentów Pisma Świętego, pamiętając, że Pismo Święte ma sens dosłowny i duchowy, uwzględniając kontekst językowy, historyczny i kulturowy, w którym Pismo Święte zostało napisane, i pamiętając, że celem Pisma Świętego i tradycji jest przekazanie Bożego objawienia i nasze zbawienie, a nie przekazanie prawd naukowych.
Z tego, co powiedziałam, wynikają też kryteria interpretacji Pisma Świętego, czyli rozumienia intencji autorów świętych poprzez uwzględnienie okoliczności ich czasu i kultury oraz rodzajów literackich, w których księgi biblijne zostały napisane. I możemy wyróżnić trzy takie kryteria, które są podawane przez dokumenty Kościoła katolickiego. I jest to po pierwsze, zwracać uwagę przede wszystkim na treść i jedność całego Pisma Świętego, czytać Pismo Święte w żywej tradycji całego Kościoła oraz uwzględniać analogię wiary, czyli spójność prawd wiary między sobą i w całości planu objawienia. Podsumowując niniejszy wykład, można sformułować kilka wniosków odnośnie natchnienia i autorstwa Pisma Świętego. Po pierwsze, Pismo Święte i tradycja tworzą depozyt wiary, a więc musimy czytać Pismo Święte zawsze w łączności z tradycją. Całe Pismo Święte jest jedną księgą, a tą jedną księgą jest Chrystus, ponieważ całe Pismo Święte mówi o Chrystusie i całe Pismo Święte wypełnia się w Chrystusie. Nie jesteśmy religią księgi, jesteśmy religią Słowa, które stało się ciałem. Bóg jest autorem Pisma Świętego, ponieważ natchnął jego ludzkich autorów. On działa w nich i przez nich. W ten sposób zapewnia nas, że ich pisma bezbłędnie nauczają prawdy zbawczej. Nieomylność zaś Pisma Świętego odnosi się do prawdy zbawczej, a nie do nauk empirycznych. Biblia nie jest podręcznikiem naukowym, ale historią zbawienia. Starałam się przedstawić temat w sposób możliwie najbardziej przystępny i jednocześnie w oparciu o nauczanie Kościoła. Komu wykład się podobał, to bardzo proszę, aby się za mnie pomodlił. Komu się nie podobał, to proszę, żeby się pomodlił za mnie tym bardziej. Tematów i zagadnień biblijnych są setki do omawiania na miesiące i na lata, więc powierzam tę biblijną inicjatywę w parafii Panu Bogu i jeśli będzie zainteresowanie ze strony parafian, to może w maju przygotuję wykład na temat bliskowschodniego tła do Biblii i opowiem wtedy trochę więcej na temat mojej pracy naukowej. A w czerwcu mogłoby odbyć się spotkanie i wykład na temat procesu spisywania ksiąg biblijnych i kształtowania się kanonu biblijnego. Tymczasem nagrany wykład z prezentacją pojawi się niebawem na kanale internetowym parafii, więc będzie można spokojnie sobie wrócić do tych treści. Ja dziękuję za uwagę. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.